Wspaniali widzowie, z okazji Świąt Bożego Narodzenia przyjmijcie życzenia od naszego sympatycznego zespołu T V. Życzymy, aby pokój i nadzieja wypełniły wasze serca, aby wasze umysły napełniły się Bożą mądrością, pokojem i siłą do realizacji najskrytszych marzeń.
Odrobiny ciepła, ludzkiej serdeczności, światła w mroku, radości smutku, miłości i nadziei na lepsze jutro.
Niech gwiazda betlejemska świeci nad nami nieustannie.
Abyśmy wszyscy mogli doświadczyć wszelkiej dobroci i miłości.
Życzymy Wam odwagi, aby wszelki trud przyniósł dobry owoc i ten owoc trwał.
A gdy pierwsza gwiazda zabłyśnie na niebie, wołam opłatek biały. Niech będzie zapowiedzią pokoju i chwały.
Niech każda chwila Bożego Narodzenia żyje własnym pięknem.
Niech bożonarodzeniowe święta niosą wszystkim blask, a kolenda niech rozśpiewa każdy dom i każdego z nas.
Życzymy Wam pasji i chęci do działania. Pasja, która powoduje, że ciągle mamy ochotę podejmować nowe wyzwania i przekraczać kolejne granice.
Aby nie zabrakło Wam wytrwałości i determinacji. To jedne z najważniejszych cech, które pozwalają nam podnosić się i iść dalej.
Cicha noc, święta noc, spokój niesie ludziom wszem. Niech proroczo brzmi kolenda, jak obyczaj każe stary, aby wszystkim nam się wiodło, według przodków naszej wiary.
Drodzy przyjaciele, składam najlepsze gratulacje z powodu Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Polonia Saratowska życzę wszystkim zdrowia, pomyślności, dobrych pomysłów i skutecznej twórczości. Wesołych świąt! Irena Kamieńska, Saratów, Rosja.
Radosnych i spokojnych świąt, pełnych ciepła i nadziei, wszelkiej pomyślności, cierpliwości i wytrwałości w realizacji planów w nadchodzącym nowym roku życzy zespół Wyspa T V.